Dzień dobry Państwu serdecznie.
Dla was wszystkich nagroda, lekko stronniczy jest środa. My, Polacy,
Nie.
my, wieśniacy, gdy idziemy na wojnę, na wojnę.
Smartfon rozpozna, czy brałeś, to polski wynalazek.
Mariusz, opowiedz nam więcej! Biję was, nie ściągając nawet spodni, jak powiedział Rocky Balboa. A, nie oglądasz Mariusza Maxa Kolonki, nie, nie masz beki.
Mówił tak? Bije was nie ściągają ze spodni?
Nie masz beki, bo nie oglądasz Mariusza Maxa Kolonko.
Nie mam beki, bo mam ciekawsze zajęcie niż oglądanie Mariusza Maxa Kolonki. Dziękuję, dobranoc.
Ostatnio, ogląda, ostatnio, powie, ostatnio powiedział, że w najnowszym Xboxie będzie nas Kinect podglądał cały czas.
Dziękuję, dobranoc. Proszę pana, nie rozmawiam z panem.
I że podstawowa rzecz, jak kupujesz nowego laptopa, to żeby zakleić taśmą <laughs> kamerkę.
Proszę pana, dziękuję bardzo, nie rozmawiam z panem.
To była podstawowa rzecz. Ja tak zrobiłem, tak powiedział.
Tak powiedział?
Ja tak zrobiłem od razu.
Serio powiedział?
Ja mam kamerkę w tablecie, kamerkę w telefonie, kamerkę w laptopie i wszystkie zakleiłem taśmą. Bo wiesz, no nigdy nie wiadomo, nie?
Hmm. Takie rewelacje tam są?
Prism.
Wiedziałeś, że w angielskim, no to tego się nie dowiedziałem ostatnio, oglądając film wczoraj, Nothing But The Truth, dowiedziałem się, że różnica między jail a prison jest tak, bo myślałem, że nie ma, nie?
Hmm. Tule. Mhm. O! No, no, no.
No, myślałem, że to samo. Jail to jest jak idziesz, to jest areszt, to jest jak na przykład cię zamykają policjanci i wsadzają, to jest jail, a prison to jest już prison.
Mhm. Na chwilę, na chwilę, tak? Już Prison.
Czyli jak idziesz już tam, zawiozą cię tym busem i wtedy cię wsadzają, to jest prison. Studenci z Politechniki Gdańskiej, Gdańsk jest, Karol, gdzie na mapie?
Jest na szczęście w części Polski.
Opracowali aplikację na smartfony i uwaga, zaraz dojdziemy do tego, co to za aplikacja, która zaledwie w, w kilka sekund potrafi wykryć, czy jest się pod wpływem narkotyku.
Jest niesamowita aplikacja. Niezwykła. Dokładnie.
Informuje Puls Biznesu. Wszystko opiera się na analizie oka, więc podejrzewam, że z wykorzystaniem kamerki.
Przyłóż oko do kamery.
Tak, trzeba przyłożyć na kilka sekund oko do kamery i ono ci wtedy powie, czy jesteś pod wpływem narkotyków. I teraz mam takie wielkie, bardzo wielkie pytanie. Na co to komu? Po co ja mam mieć aplikację, która mi powie, czy ja brałem narkotyki? Czy ja nie wiem, czy ja brałem narkotyki? Ty, mam aplikację, ona mi teraz powie, czy ja wziąłem, czy nie wziąłem narkotyki.
Może to jest...
Wziąłem! Zajebiście działa! No...
No, a policjanci nie mogą jej używać?
No ale myślisz, że policjant prędzej zobaczy na własne oczy, czy ktoś jest pod wpływem narkotyków, czy będzie przedstawiał aplikację, która będzie badała wzrok?
Bo na przykład gdyby taka aplikacja była już autoryzowana i miałaby możliwość przydzielania na przykład mandatu takiemu policjantowi, znaczy przez, przez, nie no, przez policjanta, i że wtedy na przykład przykładasz i to nie jest na zasadzie badania organoleptycznego, że stwierdzam, że ten pan brał narkotyki, tylko przykładasz to i ta maszynka ci mówi jest pozytyw.
Mhm. Mandatu policjantowi? A, no, no. A że gdyby miała taką e, licencję, że może faktycznie, że jest, ale że jest wtedy sto procent, sto procent.
No. Tak.
Powiedz mi szczerze, widziałeś raz w życiu osobę, która była pod wpływem narkotyków? Raz.
No, na filmach, tylko na filmach.
No właśnie, no to nawet na filmach. Na filmach jest okej.
Na filmach widziałem. A nie wiem, czy to jest prawda.
No ja też nie wiem, czy to jest prawda. No ale na filmach jest okej. Trzymajmy się tego, że widzieliśmy na filmie.
Bo w Polsce narkotyki są nielegalne, nie wiem, czy wiesz.
No a... A.
No na szczęście, jejku, na szczęście. Wiesz, co jest w Holandii? Tam są narkotyki legalne są.
Hmm. A, a, a w Czechach? Prędzej zauważymy u kogoś faktycznie po zachowaniu, czy jest na narkotykach, czy z jakiejś aplikacji napisanej przez, z całym szacunkiem, studentów z Politechniki Gdańskiej.
Prędzej.
Pytanie zasadnicze.
Proszę.
Pytanie ważne. Pytanie, bez którego żyć.
Bardzo proszę. Nie da się.
Pytanie, które...
Tak.
Pytanie, które tak? I tym pytaniem jest, czy oddałbyś organ? Który?
Znaczy ja nie widzę problemu.
Który?
Wszystkie łącznie z penisem, jeżeli o to pytasz. A wiem, że nie o to pytasz. Ale z drugiej strony, gdybym miał, gdybym, gdyby moje dziedzictwo miało przejść na kolejnego człowieka po mojej śmierci i byłby to penis.
Założę, założę się, że byłeś u, u, u chirurga, urologa i mówisz, i mówisz mu, panie doktorze, czy da się coś z tym zrobić?
Tak pyta.
A on ci mówi, panie Karolu, tutaj nawet przeszczep nie pomoże. A on, jak to, nie da się? On po prostu no nie robimy przeszczepów na penisy.
Nie, ja myślę w drugą stronę, gidioto.
Idioto.
Gidioto. A po drugie?
Staram się to jakoś rozwiązać, więc może powiem na przykład, że przeszczepy organów są bardzo dobre.
Bardzo zdrowe.
<laughs> Bardzo zdrowe i polecam.
Słyszałem, że to jest zdrowo mieć przeszczepiony organ, jeżeli się go potrzebuje.
<laughs> No nie no. Ale dobra, ale słuchaj.
Na przykład masz zepsutą wątrobę i ci przeszczepią, to to jest zdrowe.
Facebook zorganizował akcję, która zachęcała ludzi do zapisywania się jako właśnie um, dawcy organów. Bardzo dobrze to zadziałało. Nie było tego w Polsce, ale było to za granicą. I jak wcześniej było sześćset osób, które się dziennie zgłaszały jako dawcy, tak po tej akcji e, pierwszego dnia dwadzieścia jeden razy więcej, czyli trzynaście tysięcy nowych e, tych e, zarejestrowanych dawców.
Yep.
pięćdziesiąt siedem tysięcy osób zadeklarowało e, w ogóle chęć i bardzo chętnie ja bym coś takiego zobaczył w Polsce. Chciałbym, żeby była taka akcja w Polsce, żeby więcej ludzi w ogóle wiedziało, że można oddać, żeby się tego nie bali i żeby to było troszeczkę łatwiejsze niż kurde, muszę wejść na jakąś stronę, pobrać jakiś druk, wydrukować ten druk yy, i nosić to w portfelu. Ja bardzo czekam na Luthera.
Kanały. Też. I to już, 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 już.
I jeśli ktoś nie widział jeszcze Luthera, to kurde, ile razy będziemy jeszcze mówić, żebyście obejrzeli Luthera?
Luther jest cholernie dobry.
W sensie, ja rozumiem, że ktoś może nie jest przekonany, ale jak już mówimy tyle razy, żebyście obejrzeli Luthera i ja wiem, że tutaj spośród tych ludzi, którzy to oglądają, jest ponad pięćdziesiąt procent ludzi, którzy nie widziało Luthera, no to moglibyście, kurde, przynajmniej raz coś zrobić dobrego dla siebie.
Tak. Zajebisty jest. A to jest też bardzo fajne, bo to nie jest serial amerykański, a wszyscy są jednak wychowani na tych serialach amerykańskich.
Tak.
Oglądają tu Grę o Tron, nie wiem, tu Suits.
My nie polecamy byle czego. I jeśli ja polecam wam system M L M, to ja wiem, że to jest sprawdzony, pewny system.
W ogóle, jak mnie fajnie w to wprowadziłeś, rewelacja.
Dzięki, no.
Ja teraz w ogóle sprzedaję zupełnie nowe rzeczy, bo mam tak, mam takie ściereczki do wycierania mebli za dwa tysiące złotych i to się rewelacyjnie sprzedaje.
Mhm. Mhm.
Ja robię prezentacje w domach, przychodzę do pani, mówię im, że tutaj mam takie ściereczki, eee, mam obrączkę na palcu i mówię, że muszę lecieć do dzieci.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wycieram te meble, one mówią, wow, a ja mówię, że ta technologia została wzięta z amerykańskich laboratoriów NASA.
O. Mhm.
Ja im to tłumaczę, że to nie jest sprzedawane wszystkim kobietom.
Mhm. Oni słuchają?
Oczywiście ja im mówię, że to jest coś, że kiedy wy sobie meble tym wytrzecie, to to w ogóle nie łapie kurzu wtedy.
Mhm. Mhm.
I ja mówię, że tak naprawdę, no ile pani rocznie wydaje na środki czystości, tak jak Pronto, jakieś tam płyny i tak dalej.
No. No.
One mi mówią, no wychodzi tego, no wychodzi tego tam z dwieście trzysta złotych rocznie. Ja mówię, dokładnie.
Mhm.
I wydaje pani raz, dwa tysiące złotych na ściereczki, ale potem pani to ma na kilka lat.
Tak, i raz. Tak, dokładnie.
I to nie wymaga ani żadnych środków, to się tylko przeciera mokrą szmatką i to w ogóle nic, jest antystat, rewelacja.
Mhm. Mokrą szmatką. Mhm.
I pa-, panie to kupują, a ja mam dwa tysiaki.
Mhm. Znaczy ja bardziej, wiesz, typu szampon, takie kosmetyki, takie kosmetyki, no bo, bo i tak, bo i tak kupujesz kosmetyki, prawda?
To takie lepsze kosmetyki, wiem. To są lepsze kosmetyki.
Dlaczego nie kupować te kosmetyki, bo są tańsze i lepsze i bardziej wydajne,
I nie zarabiać. Oczywiście, że tak.
Przecież każdy wie, że te markowe kosmetyki to jest w dziewięćdziesięciu procentach ceny to jest marka.
Ja myślę, że ty też zasługujesz na odrobinę przyjemności dla siebie samego. Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Przypominamy, że dzisiaj w klubie Barometr o godzinie dwudziestej rozpoczyna się koncert charytatywny z dziesięć złotych z wejściówki idzie na Dom Dziecka, a my mówimy wam lekko stronniczy.
Żebyście byli Stronniczy. Ciężkiej zbroi spod krzyża niedoli idziemy na Prusa, na Czecha, na Rusa, na Rusa, na Rusa. <laughs>